Witam na kanale naszego blogu. Tym razem przygotowałam dla Was wideo prezentację smartfonu Zopo C dwa, który został wyposażony w duży, pięciocalowy wyświetlacz wykonany w technologii One Glass Solution, prezentujący obraz w rozdzielczości Full H D. Nad ekranem, oprócz czujników, znajdziemy także kamerę do wideo połączeń o rozdzielczości pięciu megapikseli oraz diodę powiadomień L E D. Z kolei pod nim trzy klawisze pojemnościowe. Jeśli chodzi o tylny panel, który został wykonany z tworzywa sztucznego w kolorze czarnym, to oferuje on oczko trzynastomegapikselowego aparatu głównego, który występuje w towarzystwie diody doświetlającej L E D, jak również głośnik. Na górnej krawędzi znajduje się wyjście słuchawkowe mini jack trzy i pół milimetra, z kolei na dolnej port micro U S B w standardzie dwa zero oraz mikrofon. Jeśli chodzi o boki, to na lewym znajdują się klawisze do regulacji głośności, zaś na prawym włącznik służący także do usypiania. Jak wiecie, Zopo C dwa przyjechał do mnie z Androidem cztery dwa jeden Jelly Bean na pokładzie, który nie został okraszony żadnymi rozwiązaniami autorskimi, jeśli chodzi o interfejs użytkownika, czyli mamy tutaj do czynienia z tak zwanym czystym softem, oferującym zarówno język polski, jak również dostęp do sklepu z aplikacjami Google Play. Moc obliczeniową zapewnia w tym przypadku czterordzeniowy procesor MediaTek M T sześćdziesiąt pięć osiemdziesiąt dziewięć o częstotliwości taktowania jeden przecinek dwa gigaherca oraz jeden gigabajt pamięci operacyjnej RAM. Taka konfiguracja zapewnia sprawną pracę systemu, jednak jak zdążyliście się już pewnie zorientować, mm, zdarzają się opóźnienia zarówno jeśli chodzi o przewijanie pulpitów, jak również podczas poruszania się po menu. Przeglądarka internetowa bardzo dobrze radzi sobie z wczytywaniem stron, niezależnie od tego, jak dużą ilością grafik i filmów zostały one naszpikowane. Jak widzicie, strona naszego blogu przewija się bardzo płynnie. Wejdziemy w pierwszy wpis, aby sprawdzić, jak wygląda sprawa z przybliżaniem i oddaleniem treści. Jak widzicie, bez najmniejszego problemu, wszystko działa płynnie, jak należy. Jeszcze strona Wirtualnej Polski, która właśnie jest bardziej bogata w treści multimedialne. Jak widzicie, strona też się bardzo szybko załadowała i nawigacja po niej jest jak najbardziej bezproblemowa. Warto tylko dodać jeszcze, że przeglądarka nie wspiera technologii Flash, przez co właśnie tego typu elementy nie są wyświetlane. Jak wspomniałam już na początku, Zopo C dwa został wyposażony w trzynastomegapikselowy aparat główny z diodą doświetlającą L E D. Oferuje on wykonywanie dobrej jakości zdjęć, jak również umożliwia nagrywanie materiału wideo w rozdzielczości Full H D. Tak wygląda zdjęcie przy maksymalnym powiększeniu. Jeśli natomiast jesteście ciekawi, jak prezentują się właśnie materiały wideo nagrane przy pomocy tego smartfonu, zapraszam Was serdecznie na stronę naszego blogu, gdzie znajduje się recenzja. Link znajdziecie w opisie filmu. Na koniec chciałam Wam jeszcze pokazać mm, przykładowy filmik, oczywiście w rozdzielczości Full H D.
Materiał oczywiście wczytał się bardzo szybko i odtwarzany jest w płynny sposób, co zresztą widać. Widzicie, wszystko działa bardzo płynnie i naprawdę nie można mieć żadnych zarzutów, jeżeli chodzi o odtwarzanie przynajmniej tego materiału wideo, gdyż z, z innymi no niestety nie wygląda to zbyt kolorowo, o czym również możecie przekonać się, czytając naszą, naszą recenzję. Podsumowując, Zopo C dwa to dobry smartfon, który charakteryzuje się bardzo prostym i zarazem eleganckim wzornictwem. Największe zalety? Oczywiście pięciocalowy wyświetlacz rozdzielczości Full H D, jak również trzynastomegapikselowy aparat główny. Niestety, podczas testów okazało się, że właśnie taka rozdzielczość matrycy w znacznym stopniu obniżyła wydajność urządzenia, przez co gracze będą zawiedzeni. Wszak bardziej wymagające produkcje, które można znaleźć na chwilę obecną w Google Play, po prostu nie są obsługiwane. Jeśli jesteście ciekawi mm, większej ilości wrażeń z użytkowania tego smartfonu, zapraszam do przeczytania całej recenzji znajdującej się na blogu Świat Android. Dziękuję Wam za uwagę i serdecznie pozdrawiam. Cześć!